Dzień dobry, witam serdecznie, a szczególnie moją uczennicę Paulinę. Dzisiaj chciałam Ci przedstawić, jak wygląda sposób dzielenia wielomianów. Zapiszę tu temat lekcji. Dzielenie wielomianów. Dzielenie wielomianów można zrobić podobnie jak dzielenie pisemne. I weźmy sobie jakiś przykład. Weźmy sobie 7319 podzielone na 13. No to dla przypomnienia dajemy tutaj kreskę u góry, bo tak dzielimy pisemnie. To tutaj, co tutaj będzie u góry, no to będzie wynik. No i tak. 73 na 13 to będzie 5 razy. 5 razy 13 to jest 65. I odejmuję sobie. 73 odjąć 65 to mam 8. 1 spada, tak? 81 na 13, no to już będę mieć 6 razy. Tą piątkę tutaj trochę za blisko sobie wpisałam, tak krzywo, ale niech już zostanie. 6 razy 13 to mam 78. Odejmuję. 81 odjąć 78 to mam 3. 9 mi spada. Albo inaczej przepisuję. 39 na 13, no to mieści się 3 razy, 3 razy 13, 39. Odejmuję. No i tutaj wychodzi mi już 0. Albo robię sobie kreski, albo wpisuję 0. Ja jakoś tak wolę wpisywać kreski. Więc 7319 dzielone na 13 to jest 563. I oczywiście mogę zrobić sprawdzenie, którego nie wykonam, ale sprawdzam w ten sposób, że wynik mnożę razy 13 i musi mi wyjść 7319. No ja zakładam z góry, że nie pomyliłam się tutaj w dzieleniu i wszystko jest dobrze. A teraz jak podzielić wielomian przez wielomian? No i weźmy sobie na przykładzie pierwszy. Wezmę sobie wielomian 3x kwadrat odjąć x, odjąć 4, ten cały wielomian podzielę przez x dodać 1.
I tak samo daję sobie kreskę u góry i będę tutaj u góry wpisywać wynik. I tak, podobnie postępuję. 3x kwadrat dzielę na x. Więc 3x kwadrat dzielone na x to będzie 3x. I tutaj nad tym piszę 3x, bo 3x razy x to jest 3x kwadrat. I teraz uwaga, w dzieleniu pisemnym odejmowałam, więc tutaj też będę odejmować. 3x razy 1 to jest 3x i tak samo jest odjąć, więc będę pisała odjąć 3x. No i tu teraz już nie mam przez co pomnożyć, więc sobie podkreślam i dalej rozwiązuję. 3x kwadrat odjąć 3x kwadrat, no to tu mi się zredukuje. Minus x odjąć 3x to jest minus 4x i to minus 4, ja tu taką zrobię strzałkę, mi tutaj przepisuję, spada. I teraz znowu dzielę. Minus 4x dzielę przez x. No to minus 4x dzielone na x to jest minus 4. I teraz minus 4 razy x to jest minus 4x, ale ja to mam odjąć, czyli tak jakby muszę wpisać przeciwny znak. Minus 4 razy x to jest minus, ale wpisuję przeciwny, więc będzie 4x. I minus 4 razy 1 to jest minus 4, tak samo odejmuję, więc wpisuję z przeciwnym znakiem, czyli będzie dodać 4. I teraz jak już odejmę, to już wszystko mi się skróci. Ja sobie tutaj dam kreseczki. I teraz przepiszę to działanie, że 3x kwadrat odjąć x, odjąć 4, dzielone na x dodać 1, to wychodzi mi ten wynik. I napiszę, że to jest 3x odjąć 4. No to sprawdzę sobie. Tu nie sprawdzałam na liczbach, ale tu w wielomianach sprawdzę, czy rzeczywiście. Czyli wynik razy tą liczbę musi mi dać tutaj ten wielomian. No to sprawdzam. 3x odjąć 4 razy x dodać 1. To się równa. 3x razy x to mam 3x kwadrat. 3x razy 1 to jest dodać 3x. Minus 4 razy x to jest minus 4x i minus 4 razy 1 to jest minus 4. To się równa.
3x kwadrat przepiszę. Tu mam 3x, odjąć 4x to jest minus x i minus 4 przepisuję. Wyszedł mi ten wynik. Sprawdzam sobie z tym. O, rzeczywiście. Czyli mój wynik dzielenia jest prawidłowy. Oczywiście, tak jak w dzieleniu liczb naturalnych, nie zawsze wychodzi liczba całkowita bez reszty. Tak samo w dzieleniu wielomianów może wyjść liczba, która, właściwie nie liczba, tylko wielomian, który właśnie wyjdzie z resztą. No i teraz wezmę sobie taki wielomian. 2x do trzeciej dodać 8x, odjąć 1 i to wszystko chcę sobie podzielić. No tutaj taki dłuższy wielomian będę miała przez x kwadrat, dodać x, dodać 3. No to znowu tutaj sobie piszę kreskę i dzielę. 2x do trzeciej dzielone na x kwadrat, to będę mieć 2x. 2x. 2x razy x kwadrat to jest 2x do trzeciej. Mam zapisać z przeciwnym znakiem, czyli minus. 2x razy x to będzie 2x kwadrat z przeciwnym znakiem, czyli minus 2x kwadrat. 2x razy 3 to będzie 6x z przeciwnym, czyli minus 6x. I podkreślam. No i teraz 2x do trzeciej odjąć x do trzeciej, 2x do trzeciej, tu mi się zredukuje. Teraz uwaga, tutaj mam minus 2x kwadrat, a tu zauważcie, nie mam 2x kwadrat, więc to muszę przepisać. Będzie minus 2x kwadrat. Teraz 8x i 6x, tu mam wyrazy podobne, więc 8x odjąć 6x to jest plus 2x. No i minus 1, tutaj nie mam żadnego wyrazu wolnego, czyli to minus 1 przepisz. I teraz minus 2x kwadrat dzielone na x kwadrat, to będę miała minus 2. I teraz minus 2 razy x kwadrat to jest minus, ale piszę z przeciwnym, więc będzie 2x kwadrat. Minus 2 razy x minus 2x, z przeciwnym dodać 2x. I minus 2 razy 3 to będzie odjąć 6, czyli dodać 6. I podkreślam, tutaj będzie 0. Teraz 2x dodać 2x to jest 4x.
I minus 1 dodać 6 to jest 5. No i teraz już nie dam rady podzielić, bo teraz dalej bym chciała dzielić 4x przez x kwadrat, ale już nie podzielę to i to nie wyjdzie już mi liczba naturalna, bo tutaj x mam w mniejszej potędze niż tutaj, przez którą liczbę mogłabym dzielić. Więc mój wynik to jest 2x odjąć 2, a to jest moja reszta. I tutaj sobie wpiszę, że to jest reszta. Czyli zapiszę to działanie. 2x do trzeciej dodać 8x odjąć 1 podzielone na x kwadrat dodać x dodać 3, to to jest ten wielomian, czyli 2x odjąć 2 plus jeszcze moja reszta. I teraz, czyli plus 4x dodać 5. To jest moja reszta. Reszta. I teraz jak chcę zapisać, sprawdzić sobie, to będę mnożyć 2x odjąć 2 razy tą liczbę. Tak. I jeszcze dodam tą swoją resztę i musi mi wyjść tutaj ta liczba. Czyli 2x odjąć 2 pomnożę przez x kwadrat, dodać x, dodać 3 i dodam resztę. Czyli dodać 4x, dodać 5. Ja tutaj tak zapisuję w tym nawiasie, chociaż tego nawiasu już nie musi być, bo tutaj jest dodawanie, tylko żeby pokazać, że właśnie to jest ta moja reszta, żeby o niej nie zapomnieć. Bo to jest reszta z dzielenia. Teraz 2x razy x kwadrat to jest 2x do trzeciej, 2x razy x to będzie plus 2x kwadrat, 2x razy 3 to jest dodać 6x, minus 2 razy x kwadrat minus 2x kwadrat, minus 2 razy x to jest minus 2x i minus 2 razy 3 to jest minus 6. To przepisuję. I teraz sobie redukuję wyrazy podobne. Zaraz zobaczymy, czy wszystko wyszło dobrze. 2x do trzeciej przepisuję. 2x kwadrat odjąć 2x kwadrat. Tu już widać, że to mi się skróci. 6x odjąć 2x to jest 4x plus 4x to jest 8x. I minus 6 dodać 5 to jest minus 1. Proszę. I tutaj Wyszedł ten wynik. Należy pamiętać o tym, że jeżeli dzielę wielomian przez wielomian, zapisuję podobnie jak w dzieleniu pisemnym. U góry właśnie wychodzi ten wynik. Na dole mam resztę z dzielenia, która może wyjść 0 lub będzie to jakiś właśnie drugi wielomian. I ważne jest tutaj, żeby pamiętać, że jeżeli mnożę, jeżeli liczbę dzielę, a potem będę chciała mnożyć, czyli tak jakby ile ta liczba, tak jak tutaj mnożyłam, ile ta liczba mieści się w tym danym wyniku, to wtedy zapisuję właśnie z przeciwnym znakiem, po to, że tutaj jest odejmowanie, więc ja też tak jakby ten wielomian odejmuję. Myślę, że przybliżyłam trochę zasadę dzielenia wielomianów. Jest to taka ważny temat, który warto sobie przećwiczyć na przykładach. No to życzę miłej pracy.